Rolą prezydenta nie jest, żeby się skarżyć.
No nie.
Rolą polityków, którzy zajmują odpowiedzialne funkcje, czasem jest zrobić dobrą e, minę do złej gry.
No ale przecież poskarżył się, że się nie może spotkać z szefami służb specjalnych.
Natomiast, natomiast być może zostało to ocenione, że to już zagraża bezpieczeństwu państwa i że opinii publicznej ta informacja się należy.
No to poskarżył się.
Natomiast być może wstrzymywanie różnych depesz dyplomatycznych, notatek czy raportów nie jest oceniane jeszcze na takim poziomie. Natomiast ja jestem politykiem opozycji i moim obowiązkiem jest informować opinię publiczną zgodnie z moim stanem wiedzy i z moim przekonaniem. I ja jestem przekonany, że jest to informacja, która należy się opinii publicznej, panu redaktorowi, wszystkich, którzy nas słuchają, żeby zrozumieć cały kontekst tej sytuacji. I ten kontekst tej sytuacji to nie jest taki, że raz ktoś tam na spotkanie nie przyszedł. Moim zdaniem mamy do czynienia tutaj z większym procesem i on niestety w mojej ocenie bliźniaczo przypomina sposób traktowania prezydenta Lecha Kaczyńskiego przez wcześniej też premiera Tuska. I moim zdaniem problem, jaki ma premier Tusk, to że tym razem trafił na znacznie twardszego zawodnika, na którym może sobie połamać zęby i stare chwyty nie działają w ten sam sposób. Moim zdaniem to jest coś, co umyka premierowi Tuskowi. Jeszcze wracając na moment do standardu spotkań. Moim zdaniem i minister koordynator, i premier Tusk prezentują, powiedziałbym, jakiś taki wschodni standard, wschodni postsowiecki być może standard wyobrażenia w ogóle o kontakcie służb wywiadowczych z prezydentem.